Dla mnie najważniejsze jest w fotografii, jedną z najważniejszych rzeczy jest to, że ja się uczę fotografii i kontaktu z człowiekiem. To są dwie rzeczy. Ja przez fotografię uczę się rozmawiać z ludźmi i opowiadać o nich i mnie to ciekawi. Rozbite-marzenie. Zdjęcia robiłem przez cztery lata, przez rok projektowaliśmy książkę i pisaliśmy teksty. Krzysiek Solarewicz pisał tekst, Joanna Wojtyś yy, robiła projekt. Mnie najbardziej interesuje fotografowanie tego, co mnie otacza. To jest w ogóle najprostsze i dla mnie najbardziej oczywiste. Dlatego w tej książce są osoby, które są wokół mnie, są miejsca, które są z mojego miasta i wszystko, co tak naprawdę mam na co dzień.